Hejka kochani, witajcie na moim kanale. Mianowicie jest to chyba trzeci czy czwarty odcinek na moim kanale. Jestem z tego bardzo dumna, że nabiliśmy już chyba prawie 25 subskrypcji. Za to wam serdecznie dziękuję, że nas tyle aż tu jest. Możecie mnie zauważyć, że jestem już na polu. Tak, jestem na polu, ponieważ będziemy dzisiaj dużo robić na tym polu. Tam widzicie słoneczko, a tu widzicie takie trochę słońca i trochę cieniu. Mianowicie miałam iść dzisiaj do stajni tej drugiej i posprzątać. Nie chce mi się tam iść samemu, więc musiałabym pójść z kimś. Ale mianowicie jeszcze jedna rzecz, którą zanim przelecimy do odcinka, to jeszcze jedną rzecz wam powiem. A mianowicie ta rzecz to jest ogólnie chodzi o różę MKX Beautiful Róża. Ona oczywiście ma fałdy, dlatego na niej nie jeżdżę. Na razie ona stoi w stajni, niech stoi, stoi. Będę próbowała jej ogólnie wyciągnąć to wypełnienie. Będę musiała kupić w Teddym wypełnienie do niej, dla niej i będę musiała jeszcze parę innych koni zrobić renowację, bo dużo moich koni właśnie ma fałdy. Z czego Spirit miał fałdy, ale jak widzicie właśnie już nie ma. Bo wczoraj był po renowacji, wsadziłam mu kij i dzisiaj już może normalnie jeździć. Także będziemy wracać z nim do pracy. Myślę, że Wam się to podoba, a my już będziemy lecieć do odcineczka, więc dzisiaj jest w planie ogólnie robienie pójście z kimś na spacer, pójście w teren, pójście na trening i poglądanie Walkera, czyli Strażnik Teksasu. Oczywiście oglądam to, bo to jest mega fajne, tam uczą karate. Więc tak, idziemy sobie pooglądać i zaraz do Was wracam. Obecnie sobie oglądam Walkera i zaraz lecimy po koniki.
Stosował niedozwolone praktyki, doradzał przemoc. Nazywa się... Co jeszcze o nim mówiła? Wciąż się przechwalał dyplomem z Yale.
Jak mogliście zauważyć, byłam już, jak wcześniej mówiłam, byłam już z nim oczywiście na treningu. Ma on zrobione renowację, ma całkiem inny szablonik. Za to nie poczesałam go, sorry. Leciałam szybko na trening, żeby coś z nim poskakać, bo jest mega wiecznie dzisiaj. Jeśli pytacie o ten stołek, to można go kupić w Ikei. I jak widzicie, tu stoi sobie róża cały czas. Ja nie wiem ogólnie, co jej się stało, bo ona tu cały czas stoi koło sztormika. Ale z tej strony nie widać fałdek. Tu widać tylko taką małą fałdkę. O. I ogólnie widać gdzie indziej tą fałdę. Tam sobie stoi sztormiczek w Charmsie od darwin.charms na Instagramie. Taki grzybek i taki kantarek ode mnie dostał, bo miał urodzinki. Tu ma taki kwiateczek, takie coś ma jeszcze i tu ma dwa diamenty.
Grzywę jest uczesany. I jak możecie zobaczyć, to z tej strony ogólnie ona ma fałdę, ale tego nie widać, bo teraz jest tu ciemno. Więc tego o, teraz widać bardziej. To taka ciemna linia to jest właśnie ta fałda. I ja nie wiem ogólnie, co ja mam z nią zrobić. Nie dam jej komuś, bo po prostu to będzie wstyd trochę dać z taką fałdą tutaj, więc nie wiem po prostu, co mam zrobić z tym. Ale niestety będę musiała ją całą po prostu wyjmować to wypełnienie i po prostu ją od nowa robić, bo ona to po prostu nie ma sensu, żeby ona tu stała, albo po prostu przyniosę do tamtej stajni, albo będzie tu stała, dopóki jej nie zrobię. Niestety Spirit się już doczekał renowacji. Obecnie on wygląda tak. Tak on wygląda. Tu ma czarne taśmę izolacyjną. Tu ma wypełnienie. Tak wygląda z góry. Trochę gruby, ale okej. Nie wnikajmy. Ma dłuższe wodze, żeby mu nie zrobiła też fałdek. Też ma fałdę. Ale ta fałda mi akurat nie przeszkadza. Tu też ma fałdę, też mi nie przeszkadza. Tu ma oczywiście swoją odmiankę, którą zaraz wam pokażę. Obecnie on ma tą odmianę właśnie tutaj. Ale jeśli mogliście widzieć, to ja ogólnie nie robię koni z oczami nie wiadomo jakimi. Ale to jest mój drugi koń w życiu, w karierze hobby horse'owej. Tu ma taką łatkę, taką wymyśliłam, to taką dałam. I koło oczu ma też takie cieniowanie, ale tego oczywiście nie widać. Ja ogólnie będę jadła zaraz obiad, chyba. I pójdę sobie na trening z którymś koniem. Myślę, że znowu pójdziemy sobie ze Spiritkiem, bo dawno nie chodził. Albo pójdziemy sobie z Iskrą, on ma taki kwiatek. Z Pinteresta można sobie wydrukować i wyciąć taki i dać spinką, przypiąć. Franklin też dawno nie chodził. Ten mały bejbuś, bo coś się z nim po prostu nie zgrywam. Nie jest on po prostu w moim stylu za bardzo. Może będę go sprzedawać, ale na razie będziemy się skupiać na Spiritku, który dawno nie chodził. Może spróbujemy sobie dzisiaj wsiąść na różę, ale to będzie trochę ryzykowne. Musiałabym na niej wchodzić na ogłowiu, a nie chcę mi się tego robić. Więc co, widzimy się już na placu. Więc tak, ogólnie ja sobie idę na plac z nim. Go prostępować i tak dalej, zagalopować sobie. I przypomniała mi się jedna rzecz.
Ma przyjść do mnie koń na dzierżawę, dwa. Mianowicie są to konie mojej trenerki obecnej, więc myślę, że coś będzie z tego. A my już sobie idziemy na plac. I będzie oczywiście też z tego odcinek, jak przyjadą do mnie. To będzie za jakiś taki miesiąc, półtora miesiąca przyjedzie i dostanę te konie. I to jest oczywiście już parkour rozłożony jak zwykle. Z czego bardzo się cieszę, bo tutaj skakałam sobie właśnie ze Spiritkiem już 80. I szczerze, będziecie mieli to z moim chyba komentarzem, bo nie chce mi się dawać piosenki, po prostu nie umiem. A zaczniemy sobie od mianowicie 60 chyba. Nie, najpierw sobie 70 poskaczemy. Taką mianowicie. Jest ona długa, więc zaraz wam gdzieś tam ustawię i pokażę. Dobra, myślę, że wy cokolwiek widzicie. Więc ja sobie idę skakać i zaraz do was wracam. Ała. No i właśnie tu się będę teraz nad sobą użalać, bo mnie strasznie tutaj boli. I ja nie wiem. Moje piękne siły ustawiania przeszkody. No i galop.
I hop. Więc tak, jak widzieliście, nic mi z nim teraz nie szło za bardzo. Strącą mi. I ogólnie, sorry, bo jestem taka zadychana, więc skoczyłam sobie dzisiaj max 80 na nim. Szkoda, bo jest i tak wygodny. Myślę, że będzie to długi odcineczek, bo już ma prawie 10 minut surowego materiału. No ale tu dalej stoję. Ogólnie to ja bym was postawiła na tych przeszkodach, co tu mam. To właśnie. Ale nie wiem, czy to będzie dobry pomysł, więc zaraz zobaczymy. Czy jednak coś z tego będzie w sumie. Dobra. Tu mam przeszkodę i zaraz będziemy skakać z innej perspektywy. Teraz ustawiamy seł 80, 90. Sorry. Teraz mam ustawione 90, więc trzymajcie za mnie kciuki. Dobra. Super!
Także widzicie, no. Ja już się normalnie szpotam. Więc nie wiem, co to będzie szczerze. Zostawiam to tak, jak jest. Może jeszcze coś sobie z kłusa porobimy. Oczywiście mam teraz ustawione tam 60. Takie, żeby się ogólnie dogrzać, tak żeby już pod koniec treningu się dogrzać. Z nim oczywiście, bo on ma problemy ogólnie z nogami. Jak widzicie, więc no. Dobra, ogólnie sobie już tu poskakałam trochę razy. Teraz ustawiam sobie jakiegoś krzyżaka na kłusa. Więc ogólnie mamy tam krzyżeczka ustawionego teraz na kłusa. Więc no. I teraz z galopu. Super!
Tak, telefon mi wpadł. On ogólnie nie trzyma się tak za bardzo na tym, jak mówiłam. Dlatego mi telefon spadł i sobie teraz coś porobimy z GoPro. Więc nie wiem, co mam jeszcze mówić. Ale on był dzisiaj przecudny normalnie w skokach. Super normalnie. To ja będę coś po prostu ze stępa robić. I myślę, że... Sorry, jestem taka trochę zadychana, więc sobie chodzimy drągi. Ze spiritkiem. I to jest ogólnie miejsce zawodów. To coś. To całe tam aż. I tu będą zawody się odbywać. I sobie tak chodzi. Ja już z niego sobie zsiadam. Pryt. Pryt, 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 pryt. Ogólnie to wodze mi się plączył. Super konie. Teraz mu już puszczam na ten. I idziemy sobie tak połazić trochę. Pójdziemy ogólnie na grób mojego psa, więc jak chcecie. Tam jest grób mojego pieska, który nie żyje. 18 maja zginął. Tam jest jego grób. Tam o, takie kółko. Tu jest huśtawka, on jest koło huśtawki. Tu jest jeden pies pochowany, którego nie widać już, a tu jest drugi, czyli ten mój, który był ze mną 16 lat. Od urodzenia mojego, więc trochę przykro mi. No ale trudno. Nikt wiecznie żyć nie będzie. Tu jest przyczepa, kosiarka, krzaki, które trzeba wypalić jak najszybciej, ciągnik, który jest zepsuty.
No to co? Schodzę z niego i co? Będziemy szli. Ogólnie to już będziemy się żegnać. Jestem koło samochodu swojego. I zaraz będziemy się ogólnie żegnać, bo muszę iść coś zrobić, a nie chce mi się już dłużej przy ten. I tak ten film już ma prawie 20 minut surowego materiału. Jak ja wam to prześlę, to po prostu wam powiem.